20 sierpnia. Żywot świętego Bernarda, opata. Żył około roku pańskiego 1120. Święty Bernard, rodem Francuz, przyszedł na świat w miasteczku Fontana, położonym w Burgundyi, roku pańskiego 1091, w dziedzicznym zamku ojca jego Tescelina, który pochodził z hrabiów szatilońskich. Matka jego Alete spokrewniona była z panującymi książętami burgundzkimi. Był on trzecim z siedmiorga ich dzieci, a wychowanie jego powierzono duchownym w Chatylionie, gdzie były szkoły podówczas bardzo słynące. Skupienie ducha, nieposzlakowana skromność, pokora, posłuszeństwo i wielka pobożność były to cnoty, którymi od dzieciństwa się odznaczał. Lubo sumiennie przestrzegał czystości myśli i żywota, zdarzyło się pewnego razu, iż upodobawszy sobie panienkę szlacheckiego rodu, spojrzał na nią pożądliwym okiem. Zdybawszy się na grzechu, pobiegł niebawem do pobliskiego stawu, a przerąbawszy lód, skoczył w przeręble i tak długo w niej pozostawał, póki nie nadbiegli ludzie i nie wyciągli go z wody półmartwego. Kilkakrotne pokusy zalotności i lekkomyślności wywołały w nim silne postanowienie schronienia się do zaciszy klasztornej, ale zamiarowi jego stawili silny opór ojciec, rodzeństwo i krewni. Ostatecznie jednak ulegli wszyscy nieugiętej jego woli, ojciec umilkł, a 5 braci i 24 paniczów, należących do najznakomitszych rodzin, pomiędzy nimi święty Stefan, poprosiło o przyjęcie do klasztoru cystersów. Przy pożegnaniu rzekł najstarszy brat do młodszego: bądź zdrów, miły braciszku. Ty teraz będziesz panem zamku i wszystkich włości do niego należących. Chłopczyna odpowiedział z płaczem: jak to, wybierzecie sobie niebo, a mnie zostawiacie ziemię? O jak niesprawiedliwym jest taki podział. Po kilku latach wstąpił i on do zakonu. Bernard poddał się bezwarunkowo w całej surowości regule zakonnej i tak dalece opanował swe zmysły, że nic nie zdołało zerwać jego styczności z Bogiem. Liczba zakonników tymczasem wzrosła do tego stopnia, że opat Stefan przyjął od hrabiego Hugona smutną i posępną Dolinę Goryczy w darowiźnie i posłał tam 25-letniego Bernarda z 12 zakonnikami z poleceniem, aby na tem pustkowiu założył klasztor. Trudne to było zadanie, zakonnicy krwawo i w pocie czoła pracować musieli, ażeby z nieurodzajnej ziemi wydobyć liche pożywienie dla mieszkańców klasztoru, a chleb, który jedli, był tak czarny i twardy, że goście bawiący w klasztorze płakali ze wzruszenia, widząc nędzne ich wieczerze. Opat Bernard umiał jednak podwładnych zakonników natchnąć takim duchem miłości i zadowolenia, że Dolina Goryczy zamieniła się niezadługo na Dolinę Świetną, Clairvaux, Clara Vallis. Zewsząd zbierali się też ciekawi, pragnący poznać świętobliwość ich żywota pełnego mozołów i trudów. Doszło nawet do tego, że wielu rodziców strzegło pilnie swych synów i zakazywało im chodzić do Clairvaux z obawy, aby zwabieni świętym przykładem Bernarda przypadkowo nie wstąpili do nowicjatu.
Po kilku latach liczył klasztor 700 księży zakonnych, między którymi byli książęta, hrabiowie, wojownicy, uczeni, artyści, a nawet rodzony ojciec Bernarda. Nadto prośby o przyjęcie tak się mnożyły, że kilkanaście lat powstało po różnych krajach 160 nowych klasztorów. Niezmierna ta praca utrudzała wprawdzie młodego opata, wszakże nie życzył sobie innego wypoczynku nad przechadzkę po samotnym lesie, gdzie w cieniu szumiących jodeł zatapiał się w myślach o Bogu, wołając: o błoga samotności, o samotna błogości. Sława Bernarda rozeszła się i rozbrzmiewała po wszystkich krajach i połowa Europy, słysząc o jego mądrości i dzielności ducha, zasięgała jego rady. Udawali się do niego świeccy i duchowni, królowie i papieże, książęta i biskupi, powierzając mu najtrudniejsze i najzawikłańsze sprawy. Smutek i strapienie panowało wtedy w świecie chrześcijańskim. Poparty bowiem przez przemożne stronnictwo Anaklet II, strąciwszy ze stolicy Piotrowej prawowitego papieża Innocentego II, siał ziarno niezgody i wzniecał krwawe rokosze. Dobrze myślący przywołał tedy Bernarda z cichego ustronia, a zacny opat przebiegł całe Niemcy, Francję i Włochy i piorunującą wymową i wznawiającymi się codziennie cudami przy chorych, kalekach i zatwardziałych grzesznikach tyle dokazał, że Innocentego II wszędzie jako prawowitego papieża uznano i wszędzie spokój przywrócony został. Podróże jego podobne były do triumfalnego pochodu, z okolic na mile i więcej odległych zbierał się lud na uroczyste jego przyjęcie. Wszyscy pragnęli go widzieć, słyszeć, ucałować stopy jego, a wszelki opór jego, ażeby się uchylić od tych zaszczytów, był nadaremnym. Szczęśliwszym jednakże był w swych stanowczych wymówieniach się od kościelnych godności, jakie nań zlać chciano, będąc znowu wolnym, wrócił wkrótce do swej ubożuchnej, ulubionej celi. Około tego czasu nadeszła ze wschodu złowroga wiadomość o zdobyciu twierdzy Edessy przez Saracenów i niebezpieczeństwie grożącem Jerozolimie. Papież Eugeniusz III polecił tedy Bernardowi, ażeby zachęcał do nowej wyprawy krzyżowej. Święty opat usłuchał rozkazu i kazaniami, które prawił, wzbudził w całej Francyi niezmierną ochoczość do świętej wojny. Trudniej poszło mu jednak w Niemczech, gdzie się srożyło prześladowanie Żydów. Sam cesarz Konrad III nie miał wielkiej chęci uczestniczenia w wyprawie, ale na usilne prośby Bernarda zwołał sejm do Spiri. Bernard udał się tamże przez Szwajcaryję i zdziałał w drodze liczne i wielkie cuda. W Spirze przyjęto go ze czcią i uwielbieniem, niezliczone tłumy ludu towarzyszyły mu przez wystrojone wieńcami i kwiatami ulice do kościoła katedralnego, gdzie nań czekał cesarz, legaci papiescy i książęta Rzeszy Niemieckiej. Gdy wchodził do świątyni, duchowieństwo zaintonowało hymn Witaj Królowo, którego nuta tak rozrzewniła Bernarda, jako gorącego czciciela Maryi, że przy końcu hymnu potężnym głosem zaśpiewał: O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo.
Potem tak serdecznie przemówił do zgromadzonych i tak żarliwie zachęcał ich do świętej walki, że cesarz na cały głos się rozpłakał i krzyż sobie na piersiach przypiął. Za jego przykładem poszli książęta i hrabiowie. Przy wyjściu z kościoła wziął sam cesarz świętego na barki i wyniósł go z natłoku. Nieszczęśliwy koniec wyprawy, spowodowany wiarołomstwem Greków, niezgodą hetmanów i bezkarnością ciurów, sprawił Bernardowi wiele zmartwienia. Zwano go bowiem fałszywym prorokiem, zarzucano mu wyczerpanie funduszu krajowego, wyludnienie miast i oddanie na pastwę 200 000 wojska. Bernard milczał, modlił się i cierpiał, później dopiero wymknęły mu się przy pewnej sposobności słowa: jeżeli ci ludzie koniecznie szemrać muszą, niechże raczej szemrzą przeciw mnie, aniżeli przeciw Bogu. Zdziałał też święty ten zakonnik wiele cudów, największym jednakże z nich był on sam, zbiedzony bowiem, wychudły, chorowity mnich, miał świat na swoje rozkazy, śmiało ganił nadużycia i nieporządki wobec monarchów, papieży, biskupów i książąt, kierował według swej woli licznym ludem, zapalał go do czci boskiej, uciszał uniesienia i namiętności, a nigdy nie przekroczył granic nakazanych pokorą. Ogień poświęcenia i ofiarności zbyt rychło strawił słabe siły jego, a piękna jego dusza uleciała w niebo w roku 1153 w 63 roku jego życia. Papież Aleksander III zaliczył go do świętych i zezwolił na publiczną cześć jego w roku 1174. Liczne pisma jego znamionuje szlachetna prostota i serdeczność i z tego powodu nadano mu zaszczytny przydomek doktora miodopłynnego, a papież Pius VIII przyznał mu tę nazwę w imię Kościoła Powszechnego. Nauka moralna. Ileż to razy słyszymy z ust oziębłych katolików słowa: nie mogę więcej czynić w sprawie zbawienia duszy, ani też nie mogę częściej chodzić na mszę i do Komunii Świętej i nie mogę w niedzielę i uroczystości słuchać kazań i nauk, bo nie mam czasu, liczne moje prace i zajęcia nie zezwalają na to. Jeżeli ktośkolwiek na świecie mógłby się tłumaczyć i uniewinniać w ten sposób, to chyba jedyny Ojciec Święty, który ma na głowie sprawy całego Kościoła, rozkrzewionego po wszystkich częściach świata. Bernard napisał też list w tej sprawie do papieża Eugeniusza III, dawniejszego ucznia swego, który tutaj, w dosłownem podajemy brzmieniu. Mój Eugenii, przemawiam do ciebie z czcią i szacunkiem, który ci się należy jako głowie Kościoła, ale zarazem z tak szczerą przychylnością, z jaką przemawiać winien ojciec miłujący twą duszę. Żałuję cię, że masz tyle zajęcia i wierzę, że cię to smuci i trapi, iż nie możesz oddać się więcej nabożeństwu i że doznajesz przeszkód w pobożnem rozpamiętywaniu. Ale jeśli przy natłoku rozlicznych zatrudnień nie pamiętasz o sobie, jeśli nie dajesz sobie czasu do rozmowy z Bogiem, nie zapominaj o tem, ile doznajesz przytem spustoszeń w duszy, ile zatwardziałości stąd powstaje, ile szkód stąd ponosisz. Cóż mi to za życie udzielać posłuchania od rana do wieczora, przyjmować i odczytywać prośby, godzić zwaśnione stronnictwa, słuchać ich skarg i zażaleń, sprawdzać akta kościelne i wygotowywać listy apostolskie. Gdyby to przynajmniej było we dnie tylko, ale i noce nie są wolne od tych zatrudnień.
Na Boga żywego, do czegoż życie takie ma doprowadzić? Gdzież tu jest podobieństwo pomyśleć o własnej duszy w zamęcie prac tak licznych i różnorodnych? Jeśli tak dalej całkowicie oddawać się będziesz podobnym zajęciom, jeśli nie zostawisz ani chwili czasu dla siebie, wtedy ostygnie w tobie wszelka pobożność, myśl twoja odwyknie od wznoszenia się ku niebu, zobojętniejesz dla duszy swej i zajdziesz tam, dokąd zajść nie myślisz. Zapytasz mnie dokąd? Oto stwardnieje twe serce, z twardym sercem zasiadać będziesz na stolicy Piotra jak zatwardziały faraon. Wiem, że sam to widzisz i opłakujesz niekiedy gorzko niepokoje połączone z dostojeństwem, które piastujesz, ale daremne będą łzy, daremne utyskiwania i westchnienia twoje, jeśli nie ulżysz sobie zajęcia i nie poprawisz się. Odpowiesz mi może, tego uczynić nie mogę, gdyż urząd mój tego nie dopuszcza i cały świat spoczywa na mych barkach. Moją powinnością jest trzymać bramę niebios otwartą dla katolików, niewiernych i innowierców, a to wymaga nieustannej troskliwości i pracy. Słusznie i sprawiedliwie, mój Eugenii. Ale pamiętaj o tem, że i ty sam sobie bramę niebios winieneś trzymać otwartą. Jeśli troszczysz się o wszystkich, winieneś się troszczyć i o siebie, i to najpierw o siebie. Na cóż ci się przyda zyskać wszystkich, a zgubić siebie? Cóż ci pomoże otworzyć niebo dla wszystkich, a zamknąć je dla siebie? Modlitwa. Boże, któryś świętego Bernarda wyniósł do takiego szczebla świętości, spraw to łaskawie, abyśmy w ślad jego wstępując, nigdy nie zapomnieli, jak wysokiem jest nasze przeznaczenie i abyśmy nigdy nie zapominali o Bogu i zbawieniu duszy naszej. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi. Amen. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, możesz nas wesprzeć dobrowolną jałmużną. Możesz to zrobić przez Blik, PayPal czy bezpośrednie konto bankowe. Te i inne formy wsparcia znajdziesz w opisie filmu. Za każdego z darczyńców co miesiąc odprawiana jest msza święta, a także pamiętamy o Tobie i Twojej rodzinie w codziennych modlitwach. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.